Okej, nie, nie wiem, tak, dobra, to zaraz coś się zacznie, może coś będzie. Jezus mówi w tej Ewangelii: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie idzie pod sąd, lecz ze śmierci przeszedł do życia. I dla mnie ten fragment bardzo mocno wybrzmiał w tej Ewangelii, dlatego że naprawdę tak jest, że jeżeli ktoś uwierzy w Syna, w Jezusa Chrystusa, w Syna Bożego, to nie czuje się osądzany, nie czuje,
Wolność.
czuje wolność, tak, nie, nie, nie czuje, że Bóg Ojciec jest jakimś takim sędzią, który właśnie karze, który tylko czyha na, na nasz jakiś zły ruch, żebyśmy coś zrobili, bo jak nie, to tam nas ukarze. Tylko naprawdę ma w sobie wolność. I już tutaj na ziemi może czuć się człowiekiem wolnym, człowiekiem zbawionym. I to jest piękne. I to jest, wynika tylko z, z wiary Jezusa Chrystusa, z tego, że mogłam przyjąć to zbawienie i to jest owocem, że, że mogę żyć jako osoba zbawiona, jako po prostu dziecko Boże. To jest wspaniała wiadomość dla mnie.
Ja się podpisuję całkowicie pod tym, co powiedziałeś, że wolność z takiego życia jako zbawiony człowiek jest czymś, no, czymś niesamowitym. A ja z drugiej strony ten początek sam tej Ewangelii bardzo mnie zatrzymał. Syn nie może niczego czynić sam z siebie, jeśli nie widzi Ojca czyniącego. I to jest dla mnie też takie przypomnienie, że no właśnie, Jezus przyszedł powiedzieć nam, że mamy Ojca w niebie.
Ojcu.
Jezus przyszedł nam powiedzieć, że, że Bóg nas kocha, że On nas kocha. I może to jest takie, nie wiem, może się wydawać oklepane, a może słyszysz to któryś raz i, i ci się wydaje, no tak, fajnie. Ale ja wierzę, że to jest naprawdę naj, najwspanialsza wiadomość dla mnie, dla ciebie, dla, dla każdego człowieka, że naprawdę mamy kochającego Ojca w niebie, że Pan Bóg kocha ciebie teraz. I yy, no właśnie, tylko pytanie, czy mamy to otwarte serce, nie? Żeby, żeby to przyjąć. Czy tak?
Czy czujemy się też jako dzieci Króla, dzieci Boga Ojca? Czy żyjemy tak jak dzieci Króla, dzieci Boga Ojca?
Tak, bo nawet właśnie w odniesieniu do tego, tego też wersetu, który powiedziałem, że skoro syn nie może czynić niczego, czego, czego ojciec nie czynił, no to jak popatrzymy na życie Jezusa, no to tam była sama miłość.
Mhm.
On cały czas okazywał właśnie to, że uzdrawiał, że czynił znaki i cuda, nie? To po prostu okazywał miłość drugiemu człowiekowi. Pokazywał, że naprawdę pragnie wolności, pragnie szczęścia każdego człowieka. No a tutaj widzę, że no właśnie, dlaczego tak czynił? No bo widział Ojca, nie? Co znaczy, że mamy kochającego Ojca.
Też mamy tak czynić. Może szczególnie w, w tym czasie Wielkiego Postu e, możemy zachęcić do, do tego po prostu, żeby, żeby naśladować Jezusa Chrystusa, który naśladował Ojca, e, kochać.
Czyli po prostu, żeby kochać. To może rzucamy dzisiaj wyzwanie. Może masz taką osobę, z którą trudno ci się dogadać, albo którą po prostu trudno kochać.
Trudno jest kochać. Mhm.
Zrób jakiś mały gest miłości wobec tej osoby. Jeśli wiesz, że nie jesteś gotowy na jakieś wielkie kroki, nie wiem, napisz może jakąś wiadomość, może nie? Coś?
Może to być nawet modlitwa za tą osobę.
Tak, albo właśnie, albo na, na przykład modlitwa.
Albo przebaczenie.
Jakiś gest miłości tam, gdzie jest ci trudno. Niech to będzie takim wyzwaniem.